Witam Państwa serdecznie. Nazywam się Przemysław Jaworski i jestem jednym z tłumaczy Księgi Urantii. Dziś chciałbym pomówić o tym, co dzieje się z człowiekiem po jego śmierci. Różne religie opisują życie po śmierci. Niektóre bardziej, niektóre mniej szczegółowo. Księga Urantii twierdzi, że ludzka śmierć jest tylko początkiem naszego duchowego rozwoju, który trwać będzie całą wieczność. Po śmierci człowiek budzi się w miejscu swojego zmartwychwstania. Otrzymuje tam nowe ciało, ponieważ stare ciało zostało na ziemi. Nowe ciało istnieć będzie wiecznie i trochę przypomina ziemskie ciało, za wyjątkiem organów rozmnażania. Człowiek może się rozmnażać tylko w stanie materialnym. Osobowość człowieka i jego wspomnienia nie ulegają zmianie. Te miejsca szkolenia czy duchowego doskonalenia byłych śmiertelników nie różnią się zbytnio od Ziemi, za wyjątkiem niezwykłego piękna otaczającego środowiska, roślin, zwierząt czy budowli. Życie jest tam częściowo materialne i częściowo duchowe. Jak to działa, że człowiek może być częściowo materialny, częściowo duchowy, nie podejmuję się wytłumaczyć, ale książka tłumaczy to dokładnie. Pierwsze etapy szkolenia lub duchowego przekształcania odbywają się na planetach w tak zwanym systemie lokalnym, gdzie warunki bytu według Księgi Urantii przypominają niebo, tak jak to sobie wyobraża większość ludzi religijnych. Te planety są specjalnie zaprojektowane i skonstruowane przez istoty podległe Bogu Ojcu. Różnią się one od zwykłych planet tym, że nie krążą wokół żadnej gwiazdy, jak również ich budowa jest odmienna od innych planet pod względem materiałów i gęstości. Są one niezależnie ogrzewane i oświetlane. Oświetlanie polega na emisji energii i jej odbiciu od zewnętrznych warstw atmosfery. Trochę to jest podobne do zorzy polarnej, ale gdyby te planety były blisko Ziemi, byłyby niewidoczne. Emitowane światło nie wydostaje się w przestrzeń. Człowiek nie żyje tam samotnie, ale w otoczeniu podobnych mu ludzi, którzy skończyli swoje ziemskie życie. Spotyka tam również swoich bliskich, którzy zmarli wcześniej.
Nauczaniem człowieka kierują tam istoty duchowe, które według tradycji ziemskich określane są jedną kategorią – aniołów. Księga Urantii twierdzi, że piekło jest czysto ludzkim wymysłem i jako takie nie istnieje. To, co spotyka człowieka po śmierci, jest raczej szkołą kształcącą ludzki intelekt i ludzkiego ducha. Nie jest to czyściec, skoro warunki przypominają niebo, jak pisze książka. Jednak nie jest to niebo z wpatrywaniem się w boskie oblicze i słuchaniem śpiewów anielskich. Gdy człowiek nauczy się czegoś, natychmiast przekazuje swoją wiedzę innym, będąc jednocześnie uczniem i nauczycielem dla mniej zaawansowanych. A oto kilka zdań z książki określających te światy, gdzie człowiek przebywa po śmierci. Czwarte wydanie. Jest tam dużo przepięknych wzgórz, obszernych wzniesień, ukoronowanych życiem morontialnym i rozpościerających się w duchowej chwale. Nie ma tam jednak strzelistych grzbietów górskich, takich, jakie występują na Urantii, czyli Ziemi. Jest tam kilkadziesiąt tysięcy połyskujących jezior i tysiące łączących je potoków. Jednak nie ma tam ani wielkich oceanów, ani rwących rzek. Na planetach tych istnieją zarówno powierzchniowe, jak i podziemne systemy wodne, a para wodna jest w ciągłym obiegu. Można opłynąć planetę różnorodnymi drogami wodnymi, choć zasadniczo wszelki transport odbywa się drogą powietrzną. Nie ma tam burz czy huraganów, nie ma nawet lata i zimy. Brak zaburzeń atmosferycznych i zróżnicowania pór roku na tych specjalnie stworzonych światach umożliwia zdobienie całej ich powierzchni pod gołym niebem. Życie roślinne także bardzo się różni od tego, jakie jest na Urantii, a składa się ono z odmian zarówno materialnych, jak i morontialnych. Rośliny materialne posiadają charakterystyczne zielone zabarwienie, ale morontialne odpowiedniki życia roślinnego mają odcień fiołkowy albo storczykowy o zróżnicowanych barwach i odcieniach. Jeśli lubicie kwiaty, krzaki i drzewa Urantii, to botaniczne piękno i okazałość kwiatów niebiańskich ogrodów będzie ucztą dla waszych oczu. I jeszcze jeden cytat z książki.
Z hal zmartwychwstania idziecie do sektora Melchizedekowego, gdzie wam przydzielą stałe lokum. Potem dostajecie 10 dni osobistej swobody. Możecie zapoznawać się do woli z najbliższym otoczeniem waszego nowego domu i zaznajomić się z programem, który wkrótce się dla was zacznie. Znajdziecie też czas, aby zaspokoić wasze tęsknoty i sprawdzić rejestry oraz skontaktować się z waszymi najbliższymi i innymi ziemskimi przyjaciółmi, którzy was wyprzedzili w drodze do tych światów. Po 10 dniach wolnego czasu rozpoczniecie drugi etap waszej drogi do raju. Przez całą wieczność zachowacie głębokie wrażenie tego, co pierwszy raz ujrzycie owego ranka po zmartwychwstaniu. Jak widać, idee życia po śmierci zawarte w księdze Urantii zamieniają niebo bierne i nacechowane wiecznym odpoczynkiem na niebo czynne, ożywione wieczną i bardzo różnorodną działalnością. Być może niektórym nie spodoba się taka wizja aktywnego życia po śmierci. Mnie się podoba. Po śmierci przed człowiekiem otwiera się droga przyszłej egzystencji o gigantycznych możliwościach. Po poznaniu wszystkich aspektów wszechświata, tak materialnego, jak i duchowego, po poznaniu wszystkich rodzajów istot zamieszkujących ten wszechświat, po doznaniu wszystkich rodzajów przeżyć i doświadczeń, tak wzlotów, jak i upadków, po przejściu wielkiej liczby prób, po poprawie niezliczonych błędów, istota stworzona staje w końcu w obliczu Boga. Staje się istotą doskonałą i poniekąd współpracownikiem, a nawet partnerem w boskim wiecznym stwarzaniu. Ale ta stwórcza, partnerska działalność zawsze jest zgodna z wieczną i niezmienną wolą Boga Ojca. Ale nie bójcie się, że ta współpraca z Bogiem to nieustanna praca i szkolenie. Nie, tak nie jest. Książka mówi: będziecie mieli do wykonania poważne i stopniowo coraz trudniejsze zadania i zawsze będziecie mieć regularne okresy odpoczynku i rozrywki. W całej podróży do raju zawsze będzie czas na odpoczynek i duchową zabawę.
Gdy po raz pierwszy czytałem Księgę Urantii, bardzo chciałem poznać kryteria dostania się do nieba. Chciałem znaleźć coś w rodzaju testu, gdzie można odpowiedzieć na pytania, podsumować punkty i zobaczyć wynik. Takiego testu nie ma, ale książka przynosi bardzo dużo materiału do samooceny. Najważniejsza jest wiara w Boga i chęć wykonywania Jego woli, zawarta w jednym zdaniu. Kochaj Pana Boga swego i bliźniego swego, jak siebie samego. I jeszcze jedna ważna rzecz. Życie wieczne jest dla wszystkich wierzących w Boga. Przynależność do tego albo innego wyznania czy grupy religijnej nie odgrywa tutaj żadnej roli.